Siema, siema, siema. Kolejny dzień w ramach pojedynku na kupony. Witam serdecznie na kanale Strefa Typerów i jak zawsze jest prośba o zostawienie łapy w górę pod filmem. Dziękuję za każde kliknięcie. Oczywiście, tak jak mówiłem, kolejny dzień przed nami, kolejne cztery gotowe kupony e, w ramach pojedynku. Jeżeli chciałbyś sobie sprawdzić klasyfikację tego pojedynku, to od razu zaproszę Cię do opisu pod filmem. Tam wszystko znajdziesz. E, zanim przejdziemy do samych kuponów, to oczywiście klasycznie konkurs, oczywiście klasycznie zaproszenie do grupy na Facebooku. Na Facebooku, proszę Ciebie, sto dziesięć tysięcy ludzi na grupie. Grupa typerska otwarta dla każdego. Tak jak powtarzam to praktycznie na każdym filmie, grupa czysto dyskusyjna. Możesz zapytać, co inni myślą o Twoim kuponie, możesz pochwalić się wygranym kuponem, możesz posmucić się z innymi kuponem przegranym. Jeżeli interesuje Cię temat typowanka, serdecznie zapraszam. Link do grupy jest w opisie pod filmem. I zanim przejdziemy do kuponów, jak zawsze dorzucamy klasyczne dwie dychy do zgarnięcia dla kogoś, jak na każdym filmie. Co trzeba zrobić, żeby o klasyczne dwie dychy na grę powalczyć? Ano subskrybować ten kanał. Sprawdź sobie, bratku, czy masz subskrypcję kanału klikniętą, jeżeli nie, to możesz to nadrobić. Łapę w górę trzeba zostawić pod tym filmem i w komentarzu wytypować dokładne wyniki minutę pierwszej bramki w dzisiejszym meczu pomiędzy Lille a Slavią Praga. Dopisujcie swój nick gracza z Superbeta, bo w Superbecie zabawa. Superbet z nami tutaj jest przy tej serii w pojedynku na kupony. Typujecie do dwudziestej pierwszej, komentarze edytowane, dodane po tej godzinie bez niku gracza na Superbet nie biorą udziału w zabawie standard. Przechodzimy do meritum tego odcinku, czyli odcinka, czyli cztery kupony. Sebek, Esposito, Gołąb i ja. I zaczynamy od razu, żeby nie było nudy, od kuponu Esposito. Najwyższy kurs na kuponie, zwycięstwo Lille. Zdaniem wielu to Lille dzisiaj jest mocnym faworytem, zdaniem wielu Lille to bierze i zdaniem wielu, w tym Esposito, kurs jest po prostu na tyle interesujący, że warto to rzucić na kupon. Dorzucone mamy dwa bety, które ostatnio podobają się prawie wszystkim. B T T S albo over dwóch i pół goli w dwóch meczach. Bodo Crvena, Dynamo Zagrzeb, Karabach, czyli biorąc pod uwagę ten rynek, albo mają być minimum trzy gole w meczu, albo obie drużyny mają strzelić gola. Oczywiście może być to i to. Wtedy trzy pięćdziesiąt w tym trebelku siada. Tutaj Esposito dzisiaj naprawdę fajny kurs sobie uklepał. E, druga propozycja jest od Gołębia. Od Gołębia mamy dwa czterdzieści osiem w dublu, ale tak naprawdę trzy zdarzenia. Nie no, można powiedzieć, że dwa zdarzenia, bo tutaj betbuilderem to zrobiliśmy. E, Crvena Zvezda ma strzelić gola, czyli jest ładowany gol lekkiego underdoga. Mimo że Crvena jest tutaj underdogiem, to no ten kurs na ich gola nie jest jakiś zachwycający, bo jeden trzydzieści osiem na gola underdoga to nie jest po prostu wysoki kurs. E, I w meczu Lille ze Slavią Praga Gołąb liczy na to, że będą gole, a minimum po jednym golu w każdej połowie, bo to jest dokładnie taki typ. Minimum jeden gol w pierwszej połowie, minimum jeden gol w drugiej połowie, czyli gole w obu połowach, jeden osiemdziesiąt na ten typ. E, myślę, że fajny kurs, jak pod taki mecz, który dosyć overowo też się może zapowiadać. No, moim zdaniem dobrze sobie to Gołąb znalazł. dwa czterdzieści osiem w dublu i pędzimy dalej do kuponu ode mnie, trzy zero osiem w treblu i powiem wam szczerze, że ja dzisiaj za bardzo nie kombinuję. Ja dzisiaj idę pod faworytów, ale pod purę dorzucam. Dorzucam pod purę i overek półtora gola. Wydaje mi się, że trzy te spotkania, Dynamo Zagrzeb Karabach, Lille Slavia Praga, Bodo Crvena Zvezda, są to spotkania, w których minimum dwa gole zobaczymy. Znaczy tak mi się wydaje i mam taką wielką nadzieję. No i tak jak widzicie, daję podwójną szansę w każdym meczu na gospodarza. Dynamo Zagrzeb nie może przegrać, minimum dwa gole. Lille nie może przegrać, minimum dwa gole.
Bodo nie może przegrać minimum dwa gole, z tego mi się robi trzy zero osiem, to jest dokładnie taki sam rynek na każdy z tych meczów. Ja dziś idę w stronę faworytów. I jest jeszcze propozycja od Sebka, który w tym meczu Noa z Ružomberokiem proponuje gol Ružomberoku po kursie jeden pięćdziesiąt pięć. No i tutaj to jest fajny kurs. Lekkim underdogiem jest Ružomberok, ale chyba tylko dlatego, że grają na wyjeździe, więc tutaj mamy gola lekkiego underdoga po jeden pięćdziesiąt pięć. Oczywiście ja mówię patrząc na kursy, nie? Bo to, że dla ciebie Ružomberokiem jest mega faworytem, no to okej, to, to mogę się z tym zgodzić. Mówię, e, patrząc na to, jak bukmacherzy patrzą na ten mecz, nie? Że Ružomberok jest lekkim underdogiem. Do tego, e, proszę ciebie, piąta liga angielska. Nie wiem, skąd Sebek to znalazł, ale trzeba mu zaufać, bo cały czas typuje najlepiej. E, Altrincham nie może przegrać z Adelaide, e, Main, poczekaj, Maidenhead United. Maiden, May, Maiden, Maidenhead United. Piękna drużyna, piękna nazwa. X dwa po prostu od Sebka, dwa trzydzieści dwa, czyli Sebek dzisiaj chyba z najniższym kursem. Nie jest to dziwne, bo my Sebka musimy gonić. Przypominam, że w tej rywalizacji trafiony kurs na całym kuponie. Cały kupon musi być trafiony, to, to odpowiada ilości punktów zdobytych. Klasyfikacja w opisie pod filmem. Za dzisiaj dziękuję. Dziękuję za oglądanie do samego końca. Tutaj szybkie strzały robimy przez, bez wielkich rozkmin. Cztery kupony, pięć minut mamy obgadane. Można śledzić. Na razie tylko Sebka, bo nie jest tajemnicą, że reszta kuleje, ale jeszcze będzie dobrze. Jeszcze będzie dobrze, jeszcze będzie pięknie. Trzymajcie się, pozdro i do jutra.